Taka burza dzisiaj była w nocy. Tak przez 2 sekundy była, w sensie.
No, mnie obudziło o 4 w nocy.
Ja akurat o trzeciej jeszcze nie spałem, więc widzę, że za oknem coś strzela. Jak pisknęło.
A ja który jestem, lol?
A woda jest, może <laughs> top 100 może jest.
Ej, ej.
Nie no,
Woda jest 49.
Kurwa, top 50.
W moim sercu jesteś pierwszy.
O.
No, ale tylko na Yumi pewnie.
Chłopaki, gramy spokój, spokój, nie bijemy się, jak nie mamy Erek. Uważajmy na Cheese'a od Wukonga, pierwsze 3 levele, rozstawmy się, dobra wizja i spokój. Bijemy się wtedy, kiedy chcemy, my.
Dobra.
Powodzenia.
No, no. Ten Wukong.
Wukonga, Wukonga.
No, no. Ej, Gwen?
Nie trafiłem, ale ona nie ma, ona gra bez flasha, nie pamiętaj.
No, tylko
Nie zabijemy, nie zabijemy.
Nie zabijemy.
On na mnie.
My bad,
Bot będzie szybciej.
Idę, idę.
Idziemy, idziemy,
Wukonga, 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 Wukonga.
Bot będzie szybciej niż my.
Dawać Wukonga, dawać Wukonga. Dobra.
Nie, nie gonimy go, nie
Może być.
Uwaga na milion, uwaga na milion.
dam rady.
Ten i do tyłu.
Milion, milion, nie, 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 nie.
Dawaj mi ten, Warda.
To też odpowiednia postać.
Tepuję, tepuję.
I tepuję na bota! Go!
Do mnie.
To nic, lecimy z nimi.
Ghostuję.
Edgar wchodzi na dolną aleję.
Milio, milio, patrzcie, milio.
Ale to nie zapewni mu w żaden sposób
Pamiętajcie, mają Heralda.
No.
Ja mogę, ja w razie czego
Gwen bez erki.
Ja mogę kopać.
Tak, ja mogę ją erkować w razie
Ja tam patrzę.
Ej, Jinx?
Chyba nie, Piękny kopniak,
No.
Tam patrzę.
Wittman powinien
Ja patrzę, nie typuję, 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 typuję,
Ej, jestem low,
Jace'a? Jace'a?
Jace'a, Jace'a, Jace'a.
Dziękuję.
Ciężko będzie też wszystko odbić, natomiast
Wukong na mnie, Wukong na mnie.
Jace'a, Jace'a. Erkuję, erkuję.
Zbyt głęboko pojawia się Badliga.
Ja Gwen podrzucam.
Ja wychodzę, ja wychodzę.
Kurona, ale Zasięgu, brakuje
Czy do tyłu. Do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu tą Lulu.
Dawaj, dawaj, zabijamy go.
Nie, nie mogę, nie mam ręcza, nie mam ręcza.
Ja
Wyjdźmy, wyjdźmy, busu, wyjdźmy, busu.
Na którego trzeba zwracać uwagę, natomiast
Dobra.
Zaczynali.
Zaczęli, zaczęli.
Zaczęli.
Idę, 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 idę.
Mam sforsować mój tepek.
No szykuję. Będą odwracać, będą szukać odwrótki.
Mamy wizję?
Nie mamy.
Podrzucam Jace'a, nie podrzucam.
7K.
Nashor 7K.
Ja tepuję, ja tepuję.
Ja podchodzę.
Ghostuję, ghostuję, patrzcie tu, patrzcie tu.
Uwaga, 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 do tyłu, do tyłu.
Wukong, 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 Wukonga, Wukonga.
Kopię go.
Wukonga, Wukonga, Wukonga.
Do tyłu, do tyłu, Wukonga musimy.
Wukonga, Patrzcie, Wukonga, nice.
Wukonga?
Musimy Gwen jakoś. Musimy Gwen jakoś.
Nie za darmo, mimo tego, że Jaken mocno tutaj
Gwen?
Ja nie mam jak.
Patrzcie, milio?
200
Nashor. Nashor. A, wyciągnijcie go najpierw, wyciągnijcie go najpierw.
Wyciągnijcie.
Okej, Gwen od flanki pewnie będzie.
Gwen od dołu będzie.
Wukong będzie stąd. Jak coś to Gwen, jak coś to Gwen.
Patrzcie, oni są uber low, kończcie to.
Erkuję.
Okej, Wukonga. Nice, gońcie, gońcie, gońcie.
Na nich, na nich, na nich, Jinx, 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 Jinx.
Jinx Z. Jace na mnie, Jace na mnie.
To nie będzie za cenę Ace'a.
Koniec gry, koniec gry.
Koniec midem, koniec midem, koniec midem.
Midem,
Midem, midem, midem.
Ej, dobra, Ja chyba w tej grze chyba za bardzo emocjonalnie podchodziłem, bo strasznie komsy chyba.
Kurwa!
Yes!